Dobra, let's go. Obejrzyjmy sobie Mega. A, to widziałam.
I'm looking for someone.
Common story around here. Someone you care about or someone you hate?
Ale realna grafika, co jest?
What say you, Miss
Ty, to jest ta, co na scenie stoi, tak? Ta po prawej. Nie, nie, nie wiem, czy to jest film. A dobra, to jest serial, ja myślałem Season 2 z Fallout.
Why would my dad go to law?
Klasik Gucci.
Jak będziemy ogrywać dwa, to pójdziemy do czerwonego. Zobaczyć, jak Nadia na takiej grafice. Ho, ho. Ej, pójdziemy, drodzy widzowie. Przestań. To nie, to żart był.
Symboliczne 20 zł. Słowa wsparcia. Zwalcie se konia.
Ktoś zobaczy taki <laughs> wpis sobie, to chyba nie jest miły komentarz.
20 No może tak. Swojego zwaliłem, to tego uratuję.
Bladii ma jeszcze jedną.
O Jezu.
To infinity and beyond!
Wylądował do...
Ej, to jakiś stary klip!
Spokojnie, skończyłam z alkoholem.
Możemy wejść? O.
Nie przeszkadzamy? A państwo tu mieszkają?
Nie, wynajmujemy. A, wynajmujecie? A drogo tu, bo my też byśmy chcieli.
Jest cool granie w gry teraz?
Mhm.
To czemu cię nie lubią?
Nie wiem, może są zazdrośni o mnie.
Nie, ja wiem czemu, bo grasz w nie słabo. Gdybyś dobrze w nie grała, miałabyś kolegów nie... Dobra, jeżeli będziesz czegoś potrzebować, mów.
Okej, dzięki.
To Mela,
No, ale to prawda! Źle powiedziałem? Spanikowałem. Przepraszam, nie chciałem być niemiły, to wszystko było na potrzeby kontentu, prawda? Tak naprawdę masz duże grono znajomych i ogólnie na pewno czasami masz smutne chwile, ale ogólnie na większość dnia jesteś wesoła, jest super, prawda?
Tak, tak, jest tak.
Dobrze, Melonik, nie będziemy przedłużać. Lista pozdrowień z twojej strony.
Classic Slay bym powiedziała.
Czekamy.
Pozdrawiam Norberta Gierczaka, pozdrawiam Beziego, pozdrawiam nasz wspaniały cast, pozdrawiam chłopaków z Forsaken, oprócz Świnek Bezuma, no i chciałbym pozdrowić mamę, kogo tam jeszcze nie pozdrowiłem, nie wiem, Dupę Nerwariana też chciałbym pozdrowić, no i może Discord tam z chłopaków z Kaseko, no i tyle chyba, już za dużo pozdrowień aż.
Czyli ile trzeba tego masować?
Pozdrawiam mamę i rodziców.
No takie jak budyń.
Jak budyń?
No, gęste.
Chłop wierci w farbie. <laughs> Jak było.
Się Lilith patrzy.
Ja pierdolę.
Ale! Nie no, hit, kur, co ja mam teraz z tym zrobić? Nie, jak nie myć? Nie wiem, kurwa, wyjebane.
Oho. O Jezus.
Co jest?
Dobra, zabiła.
No. O! Sorry. Sorry.
Kurwa, mijasz się z tym smokiem jak mamon z waginą kobitki, hihi.
To widzowie, witamy bardzo serdecznie na najgorszym streamie, jaki chyba będzie w tym roku. Dzisiaj Chained Together. Zostaliśmy związani łańcuchami i będziemy w nich tak długo, aż nie ukończymy gry. Czyli jak komuś zachce się siku, kupę, cokolwiek, idziemy razem.
Ale łupie to po uszach.
Nie, jeszcze niżej. Tu, Dobrze.
Niżej, o tu.
I tu schodzisz, no.
Prawo. Lewo, prawo.
O, tu gdzie ten glowstone?
Lewo, lewo, co?
Teraz lewo.
GPS się rozje... Czy baby mi lewo, prawo.
Dobrze, dobrze.
Tutaj jest, dobrze jest.
Dobrze, już
No teraz. Jezu, uspokój się, stój, k***a.
Dobrze, prosto.
Nie krzycz na mnie, bo ci zajebę zaraz.
Those situations. So basically, those three words.
What does it mean?
And is, I mean, I use it like an idiot, like an acronym to idiot, but in the prison language, means someone that is being fucked in the ass by other men. And because of that, <laughs> prison
Zajebista rozmowa, kur...
Chciałem zmienić światełka.
Ej, kto to był? Bo ja znam jego. A, Flotar! Okej, bo ja mówię tak, znam jego głos.
Zajebista rozmowa, kur...
Chciałem zmienić światełka, ale źle kliknąłem. I kliknąłem drugi przycisk i nagle wyjęło mi oba monitory w kosmos. Jak poczytałem, to się okazało, że drugi przycisk odpowiada za zrestartowanie BIOSu.
O, i wejdź teraz tam, ja zapalam, siedź tam, siedź tam. Siedź tam. Ta, jesteś, siedź, siedź.
Ale go wyjebało!
Halo, policja!
Gdzie on pole?
Siedź tam. Ta, jesteś, siedź, siedź.
Ty gdzie go w ogóle Halo, policja! Policja!
Tak mocno można tym polecieć?
Dzień dobry. Co? Za co? Nie pogadaj. Ale jaja. O nie. Jajca. Nie.
To jest
snajperzy. Wiecie, co najlepsze było? Że ja halo, policja. Ja się zadarłem tylko minuta i panie Patryku musimy porozmawiać.
Akurat temat taty. Zaraz go biegnę ratować.
No to dzwoń po tatę.
Dzwonię po tatę.
Dzwoń po tatę. Czy ja wiem za co? Tak, ktoś zadzwonił i zrobił fake zgłoszenie, że Patryk ma broń i na rynku nią wymachuje.
Go przeszukiwać będą czy co?
No tak,
Dostałem od widza fajną piosenkę i ją puszczam.
Co on puścił?
O
Co on zrobił?
Słucham?
To nie do ciebie.
Nie słucham, tylko
Nie, dobra, gruby, za ile jest koniec tego? Ile zostało czasu? Co? Dostałem bana?
Ja pierdolę! Dostał bana!
Co dostałem bana?
Tragedia.
Ale czemu ciągle dostaję tam bany? Oho.
Ja jestem chyba upalony, nie?
Upalolololony.
Nie, no dobra, k***a, no k***a, no! Nie pojadę w tym deszczu, bo się k***a nie da, no! Dobra, można zmienić tutaj pogodę?
Dlaczego Slay nie zrobi czasu? Bo wzór na czas to droga przez prędkość, a Slay stoi w miejscu.
Oj, oj, oj.
Zagrałbym to, ale ekspedycję zagrajmy.
O!
Dokończmy ekspedycję. Paliłbym, przyznam. Dla testu. O, tym potężnym chłopem bym zagrał.
Łe! <gasps> Jezu.
Nie wiem, nie widzę minusów, spoko no.
Jak ja tym zakrętem, nie? Ja O.
Poszli, poszli, poszli!
Dawaj, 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 dawaj! Dawaj! Dawaj!
Dawaj, pizda, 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 pizda! Ja! Nie, debilu, bez checkpoint!
Nie! Nie!
Ale nie lubi myć. Ale woda czarna, ja pier...
Dzień dobry.
Ale syf.
Celi. Co tu się dzieje?
Kur... Nie te pranie, ja nie mogę i mi się pierdolę od tego gnicia.
O, Antlion!
Co ty robisz, kurwa? Co ty? Gejzer wyje...
Tum, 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 tum.
O kurwa, tego nie widziałam!
Rozumiecie?
Dzięki Giti za rajda! O, tego nie widziałam! Ja dobra, muszę zobaczyć to jeszcze raz. Muszę zobaczyć to jeszcze raz. Czekaj, ile on miał tam łóżek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, na 7 łóżek. O kurwica. O, jeszcze jedno łóżko miał. Jakby nie spanikował, tylko poczekał, to by było gitnie. <laughs> Nie, to zajebiste! Zajebiste, zajebiste, zajebiste!
No bo ja ich szanuję w porównaniu do ciebie.
A czemu uważasz, że ja ich nie szanuję? Czemu ty mnie zawsze dyskredytujesz, jak jest okazja w publicznym miejscu? Czy to w pracy, czy tutaj? Zawsze to robisz.
Dobra, no nie.
W ogóle
Nigdy ci nie zdyskredytowałem w pracy, w biurze, przy innych osobach. Wypraszam sobie.
Przy innych osobach nie, ale przy mnie tak.
No to jesteśmy sam na sam, no to inna sprawa. A tutaj na Twitchu to już jest chyba po prostu tradycja.
Taki jesteś, Peter.
Ale w pracy nigdy w życiu. Mama mi kiedyś w pracy powiedziała, że nie mogę jechać na pogrzeb babci, a teraz mówi, że ją dyskredytuję służbowo.
Czemu tak gadasz? To przecież że tak nie było. Przestań! Przecież ja to sklipuję później i pójdzie to jakoś poza kontekst, to przecież ludzie mnie zwyzywają.
Jak ja to sam jutro wrzucę na TikToka, jak mi short wyśle.
No Peter, no.
Nie wiem, czy do końca zrozumiałeś formułę tego wydarzenia, więc chyba będę ci musiał wyjaśnić. W tej formule chodzi o to, żeby zrobić czas pokonując grę, a nie spędzić czas w grze. Widzisz tę delikatną różnicę?
Ma bomby.
Ej, to do mnie powinni tak powiedzieć.
Co? Dobra.
O kurwa, mam helikopter! To ja. Poczekaj, to ja. <laughs> Jak tym sterować?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Ja
Oj, oj, oj.
Blokuję się chyba z nim. Cio, cio. Nie bójcie się nic. O ty k***a! A skąd oni to wiedzieli?
No bo się blokowałeś.
Tak, już zaraz czyszczę eku. 5 łóżek albo wcale.
Ja pierdolę.
Nie. Nienawidzę siebie, nienawidzę siebie, nienawidzę siebie, nienawidzę siebie.
Jak nazwał swojego ciemnoskórego pomocnika Robinson Crusoe?
O nie!
Generalnie dawno temu powstał taki film o zielonym ogrze. Gdybyś ty w tym filmie był ogrem i przyjął zlecenie na odzyskanie księżniczki, mając osła u boku, to dzieci nadal siedziałyby w kinie, bo jeszcze nie doszlibyście do smoka.
Zajebiste! Zajebiste! Ale Hira ma ładne mieszkanie, ej. Fajny odcinek. Śmieszny w chuj te szoty od Sleja, nie? Ja uwielbiam ten humor.